Witam w dzisiejszym odcinku, dziś zrecenzuję Motorola RAZR V trzy. Z przodu widać logo Motorola, głośnik od rozmów, wyświetlacz, klawisze oraz mikrofon. Z tyłu można zobaczyć dwa loga Motorola, mały wyświetlacz, aparat i głośnik. Z prawej strony znajdziemy tylko przycisk asystenta głosowego oraz zaczep na smycz. Z lewej strony zaś przycisk migawki aparatu, przyciski głośności oraz port mini U S B. U góry nic nie ma, tak jak na dole. Ten telefon jest prawie w całości wykonany z metalu, są tylko niewielkie wyjątki. Bateria sześćset osiemdziesiąt miliamperogodzin wystarcza na siedem godzin rozmów lub pozostawienie w trybie czuwania na jedenaście dni. Procesor to jednordzeniowy układ o nieznanej nazwie. Wyświetlacz został wykonany w technologii T F T o rozdzielczości sto siedemdziesiąt sześć na dwieście dwadzieścia. Drugi wyświetlacz został wykonany w technologii C S T N o rozdzielczości dziewięćdziesiąt sześć na osiemdziesiąt pikseli. System to autorski wytwór firmy Motorola. Aparat fotograficzny V G A robi zdjęcia w rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Drugą multimedią jest odtwarzacz muzyki oraz wideo. Komunikacja może odbyć się poprzez rozmowy, S M S-y, M M S-y i M S-y. Jeśli chodzi o komunikację danych, mamy do wyboru tylko Bluetooth.
Hello, Moto.
Dziękuję za obejrzenie w całości. Jeśli film się spodobał, daj łapkę i subskrypcję z dzwonkiem.